Cześć, tu Babka z Majcy. Jeżeli bierzecie udział w konkursie matematycznym, to jest to dobre miejsce, żeby zobaczyć, jakie zadania pojawiały się w poprzednich edycjach. Tym razem wybrałam dla Was zadanie szóste z konkursu Małopolskiego Konkursu Matematycznego z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, zdaje się. Ale zanim przejdziemy do tego zadania, zobaczcie na taki wzór. Warto ten wzór znać. Jest to wzór na sumę miar kątów wewnętrznych n-kąta, czyli mamy jakiś n-kąt i pytamy, jakbyśmy dodali miary wszystkich kątów wewnętrznych, to ile nam wyjdzie? No n minus dwa razy osiemdziesiąt. No zobaczmy na przykład, czy zadziała dla trójkąta. W trójkącie mamy e, trzy kąty, czyli za n wstawiam trzy i mamy wtedy trzy minus dwa razy sto osiemdziesiąt. Czyli jeden razy sto osiemdziesiąt, czyli będzie sto osiemdziesiąt stopni. To jest suma miar kątów wewnętrznych trójkąta. Zgadza się. Zobaczcie, że tak samo zgodziłoby się dla czworokąta, pięciokąta i tak dalej. W zadaniu, o którym dzisiaj mówimy, mamy do czynienia z sześćdziesięciokątem. I n jest to miara jednego kąta w tym sześćdziesięciokącie foremnym. Uwaga, jednego kąta. A ten wzór jest na sumę miar wszystkich wewnętrznych kątów tego sześćdziesięciokąta. Policzmy zatem najpierw, ile w sumie mamy tych kątów. No to będzie sześćdziesiąt minus dwa razy sto osiemdziesiąt. Czyli pięćdziesiąt osiem razy sto osiemdziesiąt to będzie suma miar wszystkich kątów wewnętrznych tego sześćdziesięciokąta foremnego. A teraz nas interesuje jeden taki kąt. No to skoro to był sześćdziesięciokąt foremny, to musimy sumę wszystkich miar podzielić na sześćdziesiąt, bo każdy z tych kątów ma taką samą miarę. No dobrze, czyli miara jednego kąta to jest pięćdziesiąt osiem razy sto osiemdziesiąt przez sześćdziesiąt, bo wszystkich i tam było sześćdziesiąt. To poskracamy, czyli to jest pięćdziesiąt osiem razy trzy, tyle stopni ma jeden kąt w tym e, sześciokącie e, foremnym. E, możemy to policzyć. sto pięćdziesiąt plus dwadzieścia cztery, sto siedemdziesiąt cztery stopnie. I to jest nasze n. I teraz pytanie, czy jest to liczba pierwsza? No słuchajcie, na co to jest liczba pierwsza? Aha, to musicie wiedzieć, bo oczywiście e, przyda nam się nie tylko na konkurs, ale również, żeby zdać egzamin ósmoklasisty czy maturę. E, liczba pierwsza to jest taka liczba, która tylko dzieli się przez jeden i przez samą siebie. Liczba złożona to jest taka, która dzieli się przez jeden, przez samą siebie i ma jeszcze jakieś inne dzielniki. I uwaga, zero i jeden nie są ani pierwsze, ani złożone. Czyli na przykład siódemka jest liczbą pierwszą, bo dzieli się tylko przez jeden i przez siedem. dwanaście nie jest liczbą pierwszą, bo dzieli się nie tylko przez jeden i dwanaście, ale również przez dwa, sześć, cztery.
E, a na przykład jedynka nie jest ani pierwsza, ani złożona, bo jest to, są te takie wyjątki, że zero i jeden ani pierwsza, ani złożona. Wracamy do naszego zadania. Pytanie było, czy jeżeli jako n oznaczymy miarę jednego kąta w sześćdziesięciokącie foremnym, to czy to n jest liczbą pierwszą? No zobaczcie, sto siedemdziesiąt cztery od razu widać, że nie jest liczbą pierwszą, bo dzieli się na przykład przez dwa, albo przez trzy, albo przez pięćdziesiąt osiem. E, wystarczy, że ma jeszcze jeden dzielnik poza jedynką i samym sobą i to już nie będzie liczba pierwsza, czyli na pewno nie jest to liczba pierwsza. Czy n jest podzielne przez cztery? E, no to sprawdźmy. E, jak rozbiliśmy sto siedemdziesiąt cztery, to było pięćdziesiąt osiem razy trzy. Czy pięćdziesiąt osiem dzieli się przez cztery? E, no nie, bo jak podzielimy to przez dwa, to będzie dwadzieścia dziewięć razy dwa razy trzy, tak? Takie mamy tutaj rozbicie. Czyli nasze n nie dzieli się przez cztery. I jak jeszcze moglibyśmy sprawdzić, czy sto siedemdziesiąt cztery dzieli się przez cztery? Pisemnie. cztery razy w siedemnastce, szesnaście minus, spada tutaj czwórka, w czternastu cztery mieści się trzy razy, odjąć dwanaście i zostaje mi dwa. Czyli zostaje reszta dwa. Czyli na pewno nie dzieli się przez cztery. Czy n kwadrat jest podzielne przez dwanaście? Zobaczcie, co to byłoby n kwadrat. Jeśli nie wpadlibyście na jakiś inny sposób, to po prostu napisalibyśmy myśmy tak, n kwadrat to jest sto siedemdziesiąt cztery do kwadratu. Pisemnie byśmy sobie to pomnożyli, bo zakładamy, że nie używamy kalkulatorów na tym e, konkursie. Pomnożylibyśmy sobie sto siedemdziesiąt cztery razy sto siedemdziesiąt cztery, a później spróbowali podzielić przez dwanaście e, i w tym przez dwadzieścia cztery. Ale możemy zrobić e, trochę inaczej. Skoro sto siedemdziesiąt cztery to jest dwadzieścia dziewięć razy dwa razy trzy i to do kwadratu. Czyli to jest tak, jakbym zapisała dwadzieścia dziewięć razy dwadzieścia dziewięć razy dwa razy dwa razy trzy razy trzy. I tutaj zobaczcie, cztery razy trzy, dwanaście. Czyli n kwadrat podzieli się przez dwanaście. A czy podzieli się przez dwadzieścia cztery? Eee, cztery, nie, braknie nam jeszcze w rozbiciu jednej dwójki. No ale jak to jest prawidłowe, to to yy, wiadomo, że będzie nieprawidłowe, bo w zadaniu yy, na konkursie mamy jedną prawidłową odpowiedź. Yy, więc tutaj na tym sprawdzeniu mogliśmy poprzestać. Jakbyście nie wpadli na ten pomysł, to mogliście, tak jak powiedziałam wcześniej, podnieść do kwadratu i później próbować dzielić przez dwanaście i dwadzieścia cztery i sprawdzić, yy, kiedy będzie jakaś reszta, a kiedy tej reszty nie będzie. Prawidłowa odpowiedź w tym zadaniu to C.